Witam was w kolejnym odcinku, tym razem okolice Giżycka. Przyjechaliśmy sobie na takie kąpielisko. No jak widzicie, pogoda nie za bardzo dopisuje. Jest jakieś osiemnaście stopni i bardzo duży wiatr. Odczuwalna, myślę, że jest około piętnastu. Odyn już w wodzie. Ja będę wskakiwał w piankę i też idę. On wybrał wodery. Ale najpierw trzeba trochę porządków porobić, pomyć naczynia i wtedy można iść. Przedostatnia butelka z wodą, trzeba będzie zatankować. Słuchajcie, teraz zauważyłem, jak idę po drodze, że Odyniec zostawił tu klapki i trzeba gdzieś je schować jakoś sensownie, ale nie ma co zbyt kreatywnie ich chować, tylko pod Mazdę. Zobaczymy, co zrobi. O kurde, nie wiem, czy widzi... Nie no, widać przecież. Fale się zrobiły jak na morzu. I co, jest coś?
Pełno!
Pełno rzeczy, trzeba włazić. Pierwszy sygnał dzisiaj. Majestic. To pewnie od jakichś spodni, od, biżu... od biżuterii, od y, jakichś ubrań. Takie logo. No bo od czego to innego by mogło być? I teraz prawdopodobnie mam dziesięć groszy. O kurde, ale kamieniste dno. Nie idzie wbić sita. Leci na ponton, ale fale są takie, że mi moje ponton przewraca. A nie, to nie dziesięć groszy, tylko... Tylko dziadostwo od puszki. Nie spodziewałem się, że tak tutaj będzie wyglądało dno. Po szukaniu tam w Mrągowie i okolicach, gdzie z metra trzydzieści robiło się od razu sześć, no to jestem w szoku, bo tutaj jest jak na półwyspie. Jestem ile z pięćdziesiąt metrów od brzegu i nadal mam yy, do pasa nawet nie mam wody. Ale czuć, że piasek jest taki bardzo miękki i prawdopodobnie go naniosło. Bo takie duże jezioro już może się zachowywać trochę jak morze, że gdzieś tu zabierze trochę piachu, gdzieś naniesie. I w sygnałach się to też przekłada. Ani jednego kolorowego sygnału przez tyle czasu. Chyba że ktoś to bardzo skrupulatnie tutaj czyści. W co wątpię, bo obszar jest bardzo duży. Fale są jak nad morzem. Przez godzinę zero sygnału, jeden taki folikowy. I ciągle nas zalewa, ale trzeba próbować. Chyba nic z tego, bo z tego się odcinka nie nagra. Może pojadę gdzieś coś pozwiedzać w okolicy ciekawego.
No i nad tym jeziorem mi się podobają działki. Jest zrobione z kulturą. Przejście normalnie widzicie zachowane. Bramki sobie każdy porobił, ale jak się chce, to można dookoła jeziora sobie przejść. No i kurde rewelacja. Tak powinno być wszędzie. A nie jak w większości przypadków to bywa. Czyli płoty, zagrodzone wejścia i najlepiej to się tu nie kręcić. A tutaj bardzo ładnie. Taktyka jest taka, że idę na płytką wodę, bo na dalekiej, głębokiej wodzie zero sygnałów. Kolorowy sygnał praktycznie z samego wejścia. No i ludzie takie coś potrafią wrzucić do wody. Pikała mi ta o, obrączka, ta obejma, bo obrączka to to nie jest. Wyleciało mi teraz jakieś słowo, którego mógłbym użyć. Natomiast jeżeli coś takiego się znajduje, to w takim słownictwie poszukiwaczy nazywa się to tulipan. Tak Zbir to rozpromował i widzę, że dużo osób tego używa, że się znalazło tulipana. No i ja też, niestety. Wolałbym takich rzeczy tu nie znajdować, no ale co zrobić? Tutaj jest tak mało sygnałów, że jak znalazłem sygnał bardzo wysoki dziewięćdziesiąt sześć, to stwierdziłem, że go nagram sobie na żywo. Bo to najczęściej wycho- wychodziły jakieś sreberka, ale, ale nie powiedziane, że to, że to nie będzie po prostu zakrętka od tej butelki, którą przed chwilą znalazłem. Nie. Jest to jakiś taki kawałek aluminium. Dlatego tak wysoko biło. Pół dnia czekałem za pogodą. No ale niestety wiatru się nie przeskoczy. Pozostaje mi zrobić tylko jedną rzecz. Detektor wyłączony. Wysuszyć się i jechać pozwiedzać. Prawdopodobnie Giżycko. Bo co tu innego robić? Szkoda pół dnia zmarnować. Bo pogoda zaczyna się robić fajna, ale nie do poszukiwań.
Czekasz, aż ci wyschnie pianka, tak?
Tak, dlatego stoję tu w słońcu, bo tam są cienie koło naszych aut. A przy okazji można pogadać, nie?
No. A ja teraz jestem właśnie taki zajęty trochę i nie chcę się gadać.
Tak? A co pan robi?
Przebieram się.
Aha. No trochę widzów tu było, no ale człowiek przecież to by już ze trzy albo cztery razy te klapki wzięli. No a to ma, masz jeszcze jakieś inne buty?
Nie mam.
Nie masz butów już innych?
Nie mam.
Kurde. Jak chcesz, to ci jedne pożyczę. Zobacz, czy będzie twój rozmiar.
No to gdzie żeś je dał ciulu? Pajac.
Jak możecie za mną zobaczyć, wszystko już popakowane. Niestety jest trochę roboty po tych piankach. I zawsze jak wychodzę z pianki, to przy okazji się wykąpię, poprzebieram i od razu jest nowa chęć do życia. Eee, co robię dalej? Giżycko. Jadę pozwiedzać, zobaczę sobie główną plażę. No i tyle. Zbieramy się. Mały update. Nie będzie to palenie dziadka, ale to, to co chcę wam powiedzieć, to że odkąd zmieniłem ten akumulator, w sensie dodałem sobie A G M, to auto odpala bez problemu i mam święty spokój. Jak dla mnie Mazury mają gigantycznego plusa za darmowe parkingi. Bo nie, nie ma tu problemu z zaparkowaniem. W przeciwieństwie do tego, co się dzieje nad morzem. Tu mi Odyn opowiada o jakimś moście, że jest jakiś super most w Giżycku i akurat trafiliśmy na miejsce, jak jest zamknięty. Będzie się podnosił czy obracał? Nie mam pojęcia. No i się spóźniłem, tam widać jak jachcik przejechał. I na to się spóźniłem, ale zobaczę jak się obraca z powrotem ten zabytkowy mościk. Nie, płyną jeszcze kolejne. Jeszcze kolejne pływają. Nie ma jak bliżej podejść.
dwanaście, dwanaście minut jeszcze.
Tylko tak, żeby mnie nie wygonili. Dwa takie półkola, takie szyny w kształcie półkola i kółeczko na resorze. Myślałem, że to elektronicznie będzie, elektronicznie, elektrycznie się będzie obracać. A to ręcznie się jeszcze obraca. Ale fajne. Taki kolos to już swoje musi kosztować. Skuterka sobie ciągnie za sobą. Tutaj dopiero czuję jakiś taki klimat mazurski. To w sensie jest zupełnie inaczej niż, niż wszędzie, bo Mrągowa i tak dalej, to już byłem taki zniechęcony tym, bo nie ma żadnego klimatu. Po prostu miejscowość nad jeziorkiem, jakich pełno. Niczym się nie różni od Turawy na przykład w Opolskim. Tak samo wyglądało. A tutaj już jest coś nowego, coś innego. No dobra, klimat to dopiero teraz czuć. I my, cała marina. To w sumie jak tu jeden chce wypłynąć, to nie wypłynie. Muszą od, od końca zaczynać i po kolei. No tak, no bo nie, nie ma opcji, żeby on się teraz przycisnął gdziekolwiek i jakkolwiek tędy. Ciekawe jak to wygląda taka procedura wypływania na przykład w tym pierwszym, który tu stoi. No tutaj to rozumiem. Tutaj miejsca jest sporo. I coś, co jest rzadkością. Orlen do motorówek.
Wszystko tu jest pozagradzane tymi tasiemkami. Nie ogarniam, którędy się tu powinno nawet wejść. O co tu chodzi?
A, to jest ta główna plaża, tak?
Trochę będę bandytą.
Banditem.
I jesteśmy już na głównej plaży, która jest ładna, szeroka i, i przekopana.
I przekopana.
<laughs> Nie no, nie wiem czy przekopana, ale można by się dowiedzieć, na przykład jutro. Idealna pogoda się zrobiła. Wiatru już nie ma. Jezioro jest spokojniutkie. No nic, no trochę się tu pokręcimy. A później co? Molo. Tam jest podobno molo za tym budynkiem. Też się przejdę. Zdecydowanie jest tego ostatnio za dużo. No ale co zrobić? Ten pan już zaciera ręce, bo jego kolej będzie następna. A czemu nie idziemy na normalne jedzenie? Bo wieczorem planujemy sobie zrobić grilla. Gdzieś na parkingu koło twierdzy. Gry, straganiki, no klimat jak nad morzem, taki typowo wakacyjny. Podoba mi się tu. W sensie fajnie się tak po prostu chodzi i nic nie robi. I nic dzisiaj nie poszukałem. Odcinek będzie ze zwiedzania. Ładnie to wszystko wygląda, taka ala starówka, no stare to nie jest. Tylko tu co drugie jest puste, niedokończone. I ciekawe, czemu to wszystko wygląda jak wygląda. Brakło pieniędzy komuś? Czy o co tu chodzi? Chciałem sobie kupić coś na grilla. Ale chyba nie bardzo mi to wyjdzie. Przynajmniej nie w tym sklepie. Dobra. Udało się coś takiego załatwić. Koniec tego zwiedzania. Teraz trzeba jechać na jakąś miejscówkę na grilla. Czy coś tu jedzie? Nic nie jedzie. Można jechać. A tu coś jedzie? Też nic nie jedzie. Stanęliśmy sobie na parkingu, a ja wam nigdy nie pokazywałem mojego systemu poziomowania. Zapalę jeszcze lampkę. Za każdym razem jak gdzieś się ustawiam, to leci. O, okej, nie ma tragedii. I spadek w dół. Tu fajnie, żeby mniej więcej było równo. I zawsze, żeby był spadek w tył, bo głową lepiej jest spać wyżej. Przynajmniej mi się tak lepiej śpi. Tak wygląda. Dookoła zrobiliśmy sobie e, taką barykadę, a w środku jest fajne miejsce wyjeżdżone bez niczego, żeby sobie postawić grilla jednorazowego i tutaj zjeść. Ale tu są ciekawe rzeczy na horyzoncie i idę się przejść zobaczyć, co to jest. Luksusowo tu jest. Dwa tojtoje, kosze na śmieci. Wszystko co do życia potrzebne. Idę zaraz jeszcze pod te altanki, jak to tam wygląda. Jakby był internet, to fajne miejsce na live'a jutrzejszego. Miejsce rewelacyjne, żeby sobie posiedzieć. Można sobie nawet normalne ognisko zrobić.
Ale niestety cztery wysyłania to zdecydowanie za mało, jak na live'a. Więc trzeba będzie inne miejsce sobie ogarnąć. Idę jeszcze zobaczyć tam ten krzyż. Z jakiej racji on tu stoi. No i się nie dowiem, z jakiej to okazji ten krzyż, bo tabliczki są po niemiecku. Grill rozpalony, jeszcze trochę niech się to wyjara i można kłaść kiełbaski. Średnio to zdrowo wygląda, ale za to jakie dobre. Zdradzę wam sekret, już jedna poszła.
Jak niezdrowe. Cebula, papryka.
I to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Niedziela, więc przypominam, że około dziewiętnastej dwudziestej będzie live, na którym będzie wyłoniony zwycięzca konkursu. Zawsze pod koniec live'a to robię i tym razem będę chciał ten live zostawić na kanale. Ostatnio się nie udało, głównie przez problemy techniczne z racji internetu. Pocięło mi go na trzy cztery części, nie byłem w stanie go potem skleić, żeby to jakoś ładnie opublikować. Dlatego dałem informację w następnym filmie. I w tym, znaczy w następnym, tym razem zrobię tak samo. Też dam informację pod koniec następnego odcinka. Dla ciekawych, jak ktoś nie ma czasu na live'a. Ale serdecznie was zapraszam. To tyle. Na razie.